Cześć, to jest podcast Cel na Sprzedaż, a ja nazywam się Paweł Muzyczyszyn i po tej stronie mikrofonu zapraszam Ciebie do słuchania materiałów poświęconych sprzedaży i zarządzaniu sprzedażą. To, co tu wysłuchasz, to efekt moich doświadczeń w pracy handlowca, konsultanta oraz trenera, a także olbrzymiej wiedzy i doświadczeń moich gości, którzy współtworzą ze mną ten podcast. Jeśli jesteś handlowcem, menedżerem sprzedaży, przedsiębiorcą lub na co dzień pracujesz w obszarach sprzedażowych, to gdziekolwiek teraz jesteś i cokolwiek robisz, przygotuj notes, długopis, skoncentruj się i pamiętaj o jednej kluczowej sprawie. To jest Twój czas na własny rozwój. Miło mi Ciebie tu gościć, zapraszam do słuchania oraz kontaktu. Paweł Muzyczyszyn. Odcinek trzeci. Jak rekrutować najlepszych handlowców. A z tego odcinka dowiesz się między innymi, jakie są największe pułapki procesu rekrutacyjnego i jak ich unikać, co zrobić, by zatrudnić idealnego albo prawie idealnego kandydata, jakie koszty wiążą się z nieudaną rekrutacją oraz jakie są najczęstsze przyczyny nieudanych rekrutacji. Zapraszam. Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Miło mi Ciebie gościć w trzecim odcinku podcastu Cel na Sprzedaż. A dzisiaj temat, który najczęściej pojawiał się w Waszych mailowych potrzebach, które skierowaliście do mnie w ostatnim tygodniu. Mianowicie mowa tu o rekrutacji do działu handlowego. Bo wbrew pozorom znalezienie i zatrudnienie idealnego, czy wręcz prawie idealnego handlowca to w dobie rynku pracownika bardzo trudne zadanie. Do tego dochodzi jeszcze tak zwany czas pandemiczny, czyli moment, kiedy kryzys zmienia wiele procesów w organizacjach, zmienia modele działania, a już na pewno wpływa na sposób rekrutowania handlowców. A koszty związane z zatrudnieniem nieodpowiedniego handlowca są znaczne, jednak zbyt często nie są one analizowane przez szefów sprzedaży. Pytanie więc, gdzie te koszty są ukryte? Otóż między innymi w tym, że jest to inwestycja czasowa osób zaangażowanych w rekrutację. Bez względu na to, czy rekrutujesz ty jako szef sprzedaży, czy też korzystasz z, z działu H R, to pamiętaj o jednej rzeczy. Wasz czas to jest inwestycja nie tylko czasowa, ale również finansowa. I każdy błąd związany z zatrudnieniem nieodpowiedniego handlowca jest dla was stratą. Drugim miejscem, gdzie są ukryte koszty związane z rekrutacją, to proces onboardingu, czyli proces wdrożenia handlowca do organizacji. Zwykle świeżo zatrudniony handlowiec przechodzi liczne szkolenia, zarówno te produktowe, jak i sprzedażowe.
A w ten proces zaangażowane są osoby takie jak trener, product manager, team liderzy, a również mentorzy. Coraz więcej organizacji decyduje się na funkcję mentora, którą zwykle powierza starszym handlowcom, którzy posiadają duże doświadczenie, duży staż pracy, którzy mogą podzielić się z nowo zatrudnionym handlowcem know-how organizacji oraz najlepszymi sprawdzonymi technikami pracy z klientami. I w momencie, kiedy okaże się, że zatrudniliście jako organizacja nieodpowiedniego handlowca, czas pracy mentora oraz wspomnianych wcześniej osób jest czasem ponownie zmarnowanym. Jest jeszcze jeden obszar związany z kosztami rekrutacji. Jest to obszar trudno mierzalny, ale bardzo ważny. Mowa tutaj o zaufaniu klienta. Ja jako trener bardzo dużo czasu spędzam w pracy z handlowcami, którzy działają zarówno w terenie, jak i stacjonarnie. I nie dalej jak około miesiąc temu byłem w terenie z handlowcem nowo zatrudnionym. Gdy przyjechaliśmy do klienta, to ten przywitał nas słowami: ojej, kolejny handlowiec, a ja jeszcze nie zdążyłem przyzwyczaić się do poprzednika. Tak często się zmieniacie. Czy z waszą organizacją wszystko jest w porządku? To jest przykład sytuacji, w której wyraźnie widać, że ciężko klientowi jest zbudować zaufanie do organizacji, z którą tak naprawdę chce realizować procesy handlowe. Przyjrzyj się temu zjawisku i postaraj się prowadzić odpowiednie rekrutacje, tak abyś właśnie nie utracił czegoś najważniejszego, parametru związanego z zaufaniem klienta. Warto też wspomnieć o know-how firmowym, bo gdy zatrudniamy handlowca i on okaże się nieodpowiednim i zdecydujemy się rozstać z nim, to prawdopodobnie on trafi do konkurencji i pamiętaj, że bez najmniejszego kłopotu będzie tam dzielił się know-how, które podpatrzył w twojej organizacji. Jest jeszcze jeden obszar, często niebrany przez szefów sprzedaży za istotny w procesie rekrutacji. Jest to, to koszt wdrożenia następcy poprzednio zrekrutowanego handlowca. Gdy okaże się, że popełniliśmy błąd rekrutacyjny, to pamiętaj, że w pulę kosztów rekrutacyjnych wchodzi również koszt zatrudnienia kolejnego handlowca, dlatego że uzupełniasz to miejsce nowo zatrudnionym handlowcem. Poprawiasz więc swój błąd. Dlatego dzisiaj opowiem Ci o skutecznej rekrutacji handlowców do Twojego działu, jednak zrobię to w sposób trochę przewrotny, bo w oparciu o listę, którą stworzyłem, a jest to lista dziesięciu kluczowych błędów w rekrutacji, popełnianych zwykle przez menadżerów sprzedaży, ale również przedsiębiorców. Zatem zaczynamy analizę tych błędów. Błąd numer jeden, który często popełniają szefowie sprzedaży, to brak precyzyjnie zdefiniowanych kompetencji handlowca. Jeśli poszukujesz handlowca, który będzie realizował cele biznesowe organizacji, to sam musisz precyzyjnie określić, jakie kompetencje powinien ten rekrutowany handlowiec posiadać, aby te cele realizować. Na tym etapie często szefowie sprzedaży pozostawiają bardzo dużo miejsca na tak zwany ogólny odbiór kandydata. Dlatego też rekomenduję Ci, abyś zdefiniował sobie tak zwaną siatkę kompetencyjną, gdzie opiszesz wymagane umiejętności i wyskalujesz je w skali od jeden do pięciu, gdzie jedynka oznacza bardzo niskie kompetencje handlowca, a piątka to kompetencje na najwyższym poziomie. Opracowując taką siatkę kompetencyjną, określisz jednocześnie model Twojego kandydata, na którym Tobie zależy. Dzięki temu oceniasz umiejętności kandydatów według podobnych kryteriów i standardów. Tym samym wyeliminujesz czynniki sytuacyjne i tak zwane ogólne wrażenie, jakie zrobił na Tobie kandydat podczas Waszego spotkania. Pora więc na błąd numer dwa, a jest nim Twoja wiara w C V kandydata na handlowca. Mam takie powiedzenie, że papier przyjmie wszystko, a P D F wszystko zapisze. Celem handlowca jest, umówmy się, otrzymanie pracy. W związku z tym naturalnym jest, że zależy mu na tym, aby jak najlepiej zaprezentować się już na etapie pisania C V. Pokazuje się więc często jako osoba wybitna, bo wie, że wtedy jego szanse na zauważenie w Twoich oczach rosną. Stąd dokumenty aplikacyjne przyjmują bardzo dużo sukcesów oraz ciekawych doświadczeń handlowców, które często nie znajdują potwierdzenia w rzeczywistości. Dodatkowo handlowcowi zależy również na tym, aby pokazać, że jego droga zawodowa przebiegała bez większych zakłóceń. Stąd Twoją rolą jako rekrutującego szefa sprzedaży jest wychwycenie potencjalnych tak zwanych wąskich gardeł, gdzie między innymi analizujesz luki w doświadczeniu handlowca, jego zakresy obowiązków oraz doświadczenia związane z pracą z klientami. Powinieneś dokładnie przeanalizować cały proces rozwoju handlowca oraz dowiedzieć się, na czym mu w przyszłości zależy. Dlatego, że większość z handlowców bierze pod uwagę docelowy potencjalny awans. Pytanie, czy jesteś w stanie mu w razie czego go zapewnić.
Każda niespójność, która pojawia się na etapie dokumentów aplikacyjnych, powinna zostać przez Ciebie dokładnie przeanalizowana z kandydatem podczas Waszego bezpośredniego spotkania. Błędem numer trzy, który bardzo często obserwuję w pracy szefów sprzedaży, którzy zajmują się rekrutacją, jest lekceważenie wartości pierwszej rozmowy telefonicznej z kandydatem. Bardzo często szefowie nie przywiązują dostatecznej uwagi do tych rozmów, skupiając się przede wszystkim na umówieniu spotkania. A przecież taka pierwsza rozmowa to doskonała okazja do tego, aby zaobserwować sposób wysławiania się handlowca, sposób budowania przez niego kontaktu oraz do analizy pierwszego wrażenia, jakie handlowiec na nas zrobił. Ważne jest to o tyle, że będzie je robił reprezentując Twoją firmę w swojej codziennej pracy z klientami. A ci w swojej ocenie będą bardzo bezwzględni, jeśli handlowca nie kupią, to małe są szanse, że będzie on dla Ciebie realizował regularną i progresywną sprzedaż. Stąd pierwsza rozmowa powinna być przede wszystkim z Twojej strony bardzo dobrze przemyślana i zaplanowana. Istotne jest również to, abyś dał sobie na taką rozmowę odpowiedni czas, bez żadnych rozpraszaczy w postaci telefonów czy rozmów z innymi pracownikami, po to, abyś w sposób spokojny i analityczny mógł przyjrzeć się tym wszystkim elementom, o których wcześniej powiedziałem, i aby te rozpraszacze nie utrudniły Ci analizy tej rozmowy z handlowcem. A teraz pora na błąd numer cztery. Jest to błąd poznawczy, czyli podświadome poszukiwanie elementów podobnych pomiędzy rekrutowanym handlowcem a tobą jako szefem. Jeśli zajmujesz się jako szef sprzedaży rekrutacją, to bardzo prawdopodobne jest to, że kiedyś zostałeś sam za swoje wyniki awansowany z funkcji handlowca na szefa sprzedaży. A jednocześnie oznacza to, że podczas rekrutacji możesz intuicyjnie poszukiwać u kandydata cech podobnych do tych, które sam posiadasz. To mogą być bardzo zróżnicowane podobieństwa, chociażby na przykład to w ży- związane z życiorysem zawodowym. Mogą to być też inne rozmaite elementy, takie jak chociażby miasto pochodzenia, czy też wspólna szkoła, do której chodziliście, a być może poprzednia firma, czy też jakieś hobby, które macie bardzo zbliżone. Tym samym zaczniesz, zacznie u ciebie działać tak zwana reguła lubienia, która może spowodować, że jako rekrutująca osoba zwrócisz mniejszą uwagę na poszukiwane kompetencje, a wręcz nawet na ich brak, kierując się podświadomie taką dozą sympatii wobec kandydata.
Stąd też bardzo duże znaczenie ma dokładne określenie kompetencji kandydata, o których mówiłem wcześniej w momencie, kiedy opowiadałem o siatce kompetencyjnej. Wróć do tego momentu, jeżeli coś dla Ciebie na tym etapie jest jeszcze niejasne. Na tym etapie chciałbym Cię również przestrzec przed błędem numer pięć, czyli skracaniem procesu rekrutacji. Obecny rynek pracy to przede wszystkim czas pracownika. Proces pozyskiwania więc odpowiedniej osoby na stanowisko handlowe nie jest łatwy i często odbywa się w bardzo szybkiej rzeczywistości. Dlatego gdy jako rekrutujący podczas spotkania bezpośredniego trafisz na dobrze rokującego handlowca, może u ciebie pojawić się myślenie w stylu zatrudnię go jak najszybciej, bo za chwilę może zainteresować się nim konkurencja. Owocuje to jednocześnie powstaniem bardzo poważnego błędu, skróceniem procesu rekrutacyjnego. Tym samym w efekcie zatrudniona osoba może finalnie okazać się właśnie złą inwestycją, dlatego też taki idealny proces rekrutacji powinien być też wieloetapowy i w dodatku prowadzony nie tylko przez ciebie, ale również konsultowany przez inne niezależne osoby, które porozmawiają z kandydatem. To mogą być product managerowie, team liderzy, być może dział H R-u i wówczas, kiedy wspólnie wymienicie poglądy na temat kandydata, będzie tobie łatwiej podjąć ostateczną, ale przede wszystkim świadomą decyzję. Tak zaprojektowany proces podż- pozwala odrzucić przede wszystkim najsłabszych, a wyłuskać tych najlepszych do finalnej decyzji, kogo chcesz zatrudnić do swojego zespołu. Korzystając z okazji, chciałbym Cię jeszcze uczulić na jeden błąd, który szefowie sprzedaży popełniają podczas realizowanych rekrutacji. Jest to błąd, który określam hasłem brak zmiennych technik rekrutowania handlowców. Kandydaci starający się o pracę na stanowisko handlowca, co do zasady, i tu możemy przyjąć pewną statystykę, przechodzą takich procesów przynajmniej kilka. W związku z tym są przyzwyczajeni do częstych, powtarzalnych pytań, które pojawiają się na rekrutacjach. Zwykle wiedzą, jak odpowiadać na tak zwane pytania trudne, a przede wszystkim wiedzą, jak dobrze sprzedać się przed potencjalnym pracodawcą. Dlatego też tak bardzo duże znaczenie ma zaprojektowanie przez Ciebie procesu rekrutacyjnego w taki sposób, aby zaskoczyć kandydata i sprawdzić, czy faktycznie on pasuje do Twojej organizacji. Coraz częściej więc takim, takimi stosowanymi narzędziami przez szefów sprzedaży są rekrutacje oparte o Assessment Center, czy też rekrutacje oparte na metodach outdoorowych. Złożoność procesu, w którym poddawany jest kandydat, licznym zadaniom, które przechodzi, Pozwala na to, żeby zweryfikować, na jakim poziomie są jego kompetencje i czy rzeczywiście pasuje on do Twojej organizacji. Assessment Center to rekrutacja kandydata, która bazuje na zestawie zadań, które badają konkretne kompetencje wcześniej przez Ciebie zdefiniowane na stanowisku handlowca w Twojej organizacji. Weryfikacja tych kompetencji poprzez wykonywanie zadań pozwala zaobserwować powtarzalność tych kompetencji lub ich brak. W przypadku rekrutacji handlowców metodami outdoor badane są kompetencje handlowe w tak zwanym terenie, a system specjalnie ułożonych zadań pozwala w pełni określić faktyczne umiejętności sprzedażowe kandydata na stanowisko handlowca w Twojej firmie. Ostatnio do swojej listy błędów popełnianych podczas rekrutacji przez szefów sprzedaży czy też przedsiębiorców dodałem taki błąd, który określiłem hasłem kandydat multiprojektowy. Czyli tak naprawdę mowa tu o zlekceważeniu sygnałów kandydata o jego dodatkowych zajęciach zawodowych. Pilna potrzeba i konieczność zatrudnienia handlowca może spowodować, że podczas rozmowy pominiesz bardzo ważny aspekt, jeżeli chodzi o doświadczenia zawodowe kandydata. Może bowiem okazać się, że on jest przede wszystkim zaangażowany w inne projekty, co okaże się dopiero po podpisaniu umowy o pracę, gdy przede wszystkim jako menadżer zaczniesz wymagać od takiego handlowca efektywności w codziennych działaniach. W związku z tym zalecam Ci, abyś przed zawarciem umowy dokładnie wypytał kandydata, jakie ma zobowiązania wobec pracodawcy czy też innych pracodawców, w jakie inne projekty jest zaangażowany, abyś bardzo transparentnie powiedział mu, jakie są Twoje oczekiwania, a w samej umowie, abyś zawarł klauzulę o wyłączności na rzecz pracy w Twojej organizacji. Prawda jest taka, że handlowiec, który próbuje gdzieś jeszcze pracować, nie będzie wydajny ani w jednym, ani w Twoim miejscu pracy. A to spowoduje, że prawdopodobnie nie będzie dowodzi, dowoził Ci celów, na które chcesz się z nim umówić. Odcinek podcastu dotyczący rekrutowania przez szefów sprzedaży handlowców nie może odbyć się bez omówienia jeszcze jednego błędu, mianowicie niedopasowania handlowca do zespołu. W zależności od tego, jak skonstruowany jest Twój dział handlowy, bardzo pożądaną cechą u Twoich handlowców jest umiejętność współpracy zespołowej.
Bo często jest to tak, że my jako szefowie sprzedaży angażujemy się do tego, aby znaleźć takiego wojownika sprzedaży, czyli takiego handlowca, który będzie dowoził nam comiesięczny wynik, który będzie bardzo mocno zorientowany na pracę z klientami, na pozyskiwanie ich, ale być może zabraknie u niego takiego elementu, który określam zaangażowaniem we współpracę zespołową przy projektach handlowych. Oczywiście ty jako szef sprzedaży możesz potem podjąć działania zaradcze w postaci inwestycji w szkolenia, czy nawet też coachingi dla takiego kandydata, ale dużo bardziej z mojej perspektywy opłaci ci się, abyś uwzględnił te kompetencje już na etapie rekrutacji. Dlatego też to, do czego cię zachęcam, to abyś proces rekrutacji podzielił mimo wszystko na kilka etapów, gdzie na różnych etapach spotka się ten kandydat z różnymi osobami z twojej organizacji, a więc H R-em, czy też product managerem, czy team liderem, którzy spojrzą też na handlowca z innej perspektywy, a przede wszystkim wspólnie przeanalizujecie, czy u tego handlowca występują kompetencje pozwalające mu umiejętnie współpracować w zespole oraz z innymi klientami wewnętrznymi, czyli na przykład działem marketingu, logistyką, a być może nawet i produkcją. Ten odcinek nie może się również obyć bez omówienia błędu numer dziewięć, czyli braku konkretnej analizy sukcesów zawodowych handlowca już na etapie rekrutacji. Umówmy się co do jednej rzeczy. Rolą kandydata na handlowca jest dobrze się sprzedać, wszak jest przecież handlowcem. W związku z tym w czasie rekrutacji będzie on opowiadał o swoich mocnych stronach, czasami wspomni też o jakichś tam swoich słabszych stronach, ale przede wszystkim swoje wypowiedzi będzie kierunkował tak, aby pokazać się jej z jak najlepszej strony, a więc rozmowa będzie koncentrowała się wokół sukcesów, które odnosił w swoim miejscu pracy. A twoją rolą jako szefa sprzedaży jest dogłębna analiza faktycznych osiągnięć tego kandydata, dopytanie go o mierniki efektywności, proces ich analizy, a także również o to, abyś ustalił, kto dokonywał oceny efektywności handlowca w poprzednim miejscu pracy. Uzyskanie odpowiedzi na te pytania pozwoli Ci znacznie lepiej wyobrazić sobie, jak swoją efektywność handlowiec postrzega. Zadanie tych kilku tak zwanych pytań pogłębiających powinno pozwolić Tobie jako rekrutującemu na zweryfikowanie, czy tak naprawdę handlowiec koloryzuje swoje sukcesy, koloryzuje swój sprzedażowy świat, czy też faktycznie osiągał te ponadprzeciętne efekty, o których tak chętnie opowiada podczas rekrutacji. Dodatkowo chciałbym Cię namówić jeszcze do jednej czynności podczas rekrutacji. Mianowicie poproś handlowca o udostępnienie Ci numerów telefonów do jego poprzednich pracodawców.
Oczywiście z naturalnych przyczyn nie bierz telefonu do bieżącego pracodawcy, gdyż jeśli nie zdecydowałbyś się na współpracę z nim, a zweryfikował go u bieżącego pracodawcy, to umówmy się, że jego powrót do pracy nie będzie należał do najłatwiejszych. Ale rozmowa już z byłymi pracodawcami pozwoli ci wyrobić sobie zdanie na jego temat, gdyż opinie pracodawców mogą naświetlić ci bardzo wyraźnie, na ile rzeczywiście jest to wartościowy kandydat na stanowisko, na które poszukujesz handlowca. I tak oto niepostrzeżenie dotarliśmy do błędu numer dziesięć, czyli powierzchownych rozmów o wynagrodzeniu. Zweryfikowanie realnego potencjału kompetencyjnego handlowca to dopiero, szefie sprzedaży, połowa sukcesu. Drugi element tej układanki to dogadanie się co do wynagrodzenia. Ty jako pracodawca masz określony budżet, pracownik natomiast ma swoje określone oczekiwania. I aby między wami doszło do współpracy, musicie się gdzieś znaleźć we wzajemnych oczekiwaniach. Dlatego też, aby handlowiec nie stał się krótkoterminowym żeglarzem na twoim sprzedażowym okręcie, pamiętaj proszę, aby dokładnie poinformować go o podstawie wynagrodzenia, a jeszcze dokładniej, żebyś omówił z nim system prowizyjny w twojej firmie, aby dla niego była bardzo transparentna i czytelna mechanika systemu prowizyjnego od sprzedaży, jaka będzie go obowiązywać w twojej organizacji. Mało dokładne omówienie tych aspektów to działanie krótkoterminowe wobec handlowca, bo gdy ten dowie się na przykład, że koledzy zespołu zarabiają znacznie lepiej lub mają ciekawszy system prowizyjny, to taki handlowiec straci zaufanie do pracodawcy i zacznie szukać sobie bardziej intratnej pracy, a dla ciebie jako obecnego pracodawcy oznacza to kolejne koszty finansowe związane z uruchomieniem kolejnej rekrutacji. Ja sam jako handlowiec pamiętam wiele lat temu, jak bardzo mocno zabolało mnie, gdy okazało się, że system prowizyjny w ramach firmy, którą reprezentowałem, nie był tak transparentny, jak zostało mi to przedstawione podczas rekrutacji. Oczywiście z perspektywy czasu dopuszczam, że ja wiele rzeczy wtedy mogłem nie rozumieć, ale niech to będzie lekcja dla ciebie, szefie sprzedaży, że dla wielu handlowców może być podobnie. Mogą oni tej mechaniki nie rozumieć, dlatego tak bardzo chciałbym, abyś dużo uwagi poświęcił na transparentne przedstawienie handlowcowi, za co konkretnie on może w ramach swojej pracy zarobić prowizję. I w ten oto sposób omówiliśmy sobie dziesięć najczęstszych takich ciężkich grzechów, które popełniają szefowie sprzedaży czy też przedsiębiorcy podczas rekrutowania handlowców do swoich działów handlowych.
Dlatego też chciałem tymi dziesięcioma błędami bardzo mocno Ciebie wyczulić i dać Ci taką lekcję, dzięki czemu Ty będziesz miał okazję takich błędów uniknąć. Proces rekrutacji na stanowisko handlowca to w dobie w ogóle rynku pracownika jest bardzo trudne zadanie. Jeżeli więc celem jest, takim Twoim celem jest znalezienie skutecznych, zaangażowanych osób na funkcję handlowca, którzy, takich osób, które będą ambasadorem organizacji, które będą utożsamiały się z organizacją, będą ambasadorami produktów czy też usług, które, którymi handlujecie, to ten proces rekrutacji powinieneś przeprowadzać w sposób bardzo profesjonalny, trzymając się wyżej przedstawionych przeze mnie zasad i z jednoczesnym unikaniem błędów, które popełnili szefowie sprzedaży, z którymi ja wcześniej pracowałem. Trzymając się tych zasad, znacznie zmniejszysz ryzyko fluktuacji pracowników, a więc również finalnie obniżysz koszty potencjalnych rekrutacji. I w ten oto sposób kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli do tego momentu dotrwałeś, to ja Ci bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie wartościowy i spowodował, że na procesy rekrutacji do działu handlowego spojrzysz trochę z innym spojrzeniem, bardziej świeżym. Być może było to dla Ciebie pewnego rodzaju przypomnienie. Ja jednocześnie chciałem dzięki tym błędom bardzo mocno uczulić Cię, aby Twoje rekrutacje były bardziej świadome. Tym samym kończymy. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia w kolejny wtorek, w kolejnym odcinku podcastu. Bardzo Ci dziękuję. Paweł.